Państwo, mamy ostatnie czterdzieści osiem godzin kampanii. Rafał Trzaskowski, nasz kandydat na prezydenta, chce je spędzić w województwie łódzkim. Chce te ostatnie godziny także spędzić wśród nas. Już dzisiaj o godzinie dwunastej w Zduńskiej Woli, o godzinie siedemnastej w Pabianicach i o godzinie dwudziestej w Zgierzu. Wszystkich ciepło i serdecznie zapraszamy na możliwość spotkania, porozmawiania, zadania pytania Rafałowi Trzaskowskiemu. Widzieliście, szanowni państwo, wczoraj, jak Rafał Trzaskowski rozmawiał ze wszystkimi, którzy chcieli mu zadać pytanie. I mieliśmy porównanie z kandydatem, który w tym czasie uczestniczył w ustawce z jedną z prawicowych telewizji. Dzisiaj będziecie mieli możliwość bezpośredniego kontaktu i rozmowy z naszym kandydatem. Każdy, kto będzie chciał, może z tej możliwości skorzystać. A my, tak jak tutaj widzicie, w gronie samorządowców, parlamentarzystów, za chwilę także w ramach akcji Door to Door będziemy spotykać się z mieszkańcami Łodzi, rozdawać ulotki. Chciałbym w tym miejscu ciepło i serdecznie podziękować za zainteresowanie naszym spotkaniem i poprosić o zabranie głosu tego, któremu chciałbym w tym miejscu podziękować. Przez te wiele ostatnich miesięcy trudów kampanii koordynował naszą pracę tutaj w Łodzi pan prezydent Adam Pustelnik. Adamie?
Jest mi niezmiernie miło. Chciałem bardzo podziękować tak, tak szerokiemu gronu za obecność. Ja chciałem tylko powiedzieć, że takiego zaangażowania tylu dziesiątek ludzi nie widziałem od bardzo, bardzo dawna i to jest dla mnie źródło wielkiego optymizmu i napełnia mnie wiarą w to, że naprawdę lepsza przyszłość dla nas, dla naszych dzieci, dla naszych wnuków jest możliwa i głęboko w to wierzę, a tą przyszłość może zagwarantować w moim głębokim przekonaniu jedynie wybór Rafała Trzaskowskiego na prezydenta R P. Panie pośle.
Szanowni Państwo, już niecałe czterdzieści osiem godzin do ciszy wyborczej. Pełna mobilizacja. W tych wyborach, zresztą jak od samego początku mówiliśmy, liczy się każdy głos. Każdy głos na wagę złota. Te wybory rozstrzygnie być może kilkadziesiąt tysięcy głosów. Dlatego jesteśmy dzisiaj tutaj w Łodzi, a Rafał Trzaskowski w naszym regionie, w Zduńskiej Woli, Pabianicach i w Zgierzu będzie namawiał, przekonywał mieszkańców naszego regionu do głosowania na Rafała Trzaskowskiego. My w Łodzi i we wszystkich miastach, miasteczkach i wsiach naszego regionu rozmawiamy z mieszkańcami, żeby właśnie postawili na Rafała. Ludzi dobrej woli jest więcej. Ja wierzę w to, że pierwszego czerwca wybierzemy przyzwoitość, kompetencje i doświadczenie i wygra Rafał Trzaskowski. A teraz pełna mobilizacja. Namawiajmy wszystkich, znajomych, koleżanki, członków rodzin, wszystkich naprawdę, żeby nie tylko poszli pierwszego czerwca na głosowanie, ale żeby wybrali właśnie Rafała Trzaskowskiego, bo to od nas, od was, od nas wszystkich zależy los i przyszłość naszej Polski.
Pan poseł?
Szanowni Państwo, zapraszamy do Zduńskiej Woli, do Pabianic, do Zgierza. Spotkajcie się z Rafałem Trzaskowskim, ale to, co jest równie ważne jak spotkanie i szansa na rozmowę z najlepszym kandydatem na prezydenta, to to, co jeszcze możemy zrobić do tej ciszy wyborczej i na pewno zrobimy. Ufam, że to zrobimy. Zapukajcie do drzwi swoich sąsiadów, zadzwońcie do swoich przyjaciół, kolegów, znajomych z pracy, upewnijcie się, czy pamiętają, że są wybory, czy zamierzają w nich uczestniczyć. Jeśli nie, to wytłumaczcie im, że to jest ostatni moment i że od ich decyzji zależy naprawdę bardzo wiele. Jeśli ktoś nie może dostać się z jakichś powodów, ma kłopoty z poruszaniem się, jest niepełnosprawny, to pomóżmy mu dostać się do lokalu wyborczego. Wszystkie ręce na pokład. Każdy głos jest ważny. Musimy w niedzielę wszyscy wziąć udział w tym święcie demokracji i zagłosować, a na końcu oczywiście postawić znaczek X przy właściwej kandydaturze, bo to jest wybór między człowiekiem, który jest doświadczonym politykiem, ale też uczciwym, a osobą, która absolutnie nie jest godna sprawowania tego urzędu i nie zasługuje na nasz głos. Nie możemy zawieść. To są ostatnie chwile, więc zachęcamy do głosowania.
Panie senatorze?
Szanowni Państwo, kochani obywatele Rzeczpospolitej Polskiej, mamy pierwszego czerwca decydować o tym, kto zostanie prezydentem naszego kraju. Nie może to być osoba z szemranym pochodzeniem. To musi być osoba wykwalifikowana, która wie, o czym mówi, która ma świetne kontakty na całym świecie, ale również jest szczera, uśmiechnięta i dla ludzi, i z ludźmi. Szanowni Państwo, w dużej mierze też trzeba powołać nową generację, która wykonała fantastyczną robotę jeszcze przez te kilka godzin, również będzie pracowała i namawiała młodzież. Kochana młodzieży, naprawdę to o was. Tak jak na Marszu Patriotów szliśmy tak naprawdę o naszą przyszłość. Tak dla was, dla nas, dla osób starszych, dla wszystkich obywateli Rzeczpospolitej Polskiej. Ta energia i moc z Marszu Patriotów niech przeniesie się na pierwszego czerwca, bo Polska cała głosuje na Rafała! Polska cała głosuje na Rafała! Polska cała głosuje na Rafała! Zwyciężymy!
Pan przewodniczący, kropka na i chociaż nie
Trudno bardzo trudno powiedzieć cokolwiek po takim wystąpieniu, ale, ale warto, jeszcze będzie pani przewodnicząca na pewno, ale warto powiedzieć o tym, że my w Łodzi wiemy, jak wiosłować i będziemy wiosłowali do końca tej kampanii wyborczej, czyli do północy w piątek, do północy w dniu jutrzejszym. Jesteśmy na ulicach Łodzi codziennie rano, na rynkach, na skrzyżowaniach, na ulicy Piotrkowskiej. Pukamy do waszych mieszkań. Potrzebujemy także waszego wsparcia, bo tym razem nie czwartego, a pierwszego czerwca będziemy decydowali o tym, jaka będzie Polska przez kolejnych kilkadziesiąt lat i ten wybór wydaje się być prosty. Nie chcemy prezydenta, który jest bramkarzem, sutenerem, chcemy prezydenta, który jest wykształcony, którego się nie będziemy Wstydzili. Te ostatnie lata z Andrzejem Dudą dla nas wielu były okresem wstydu. Nie chcemy tego wstydu więcej, chcemy kogoś, z kogo będziemy dumni. Takim kandydatem jest właśnie Rafał Trzaskowski.
Panie Przewodniczący.
Ja powiem krótko. Rafał Trzaskowski to ten wybór, który tak naprawdę będzie prowadził Polskę do rozwoju. To ten wybór, który odrzuca fake newsy, które w dzisiejszych czasach są powszechne. To ten wybór, który zgadza się z faktami naukowymi, a fakty naukowe dzisiaj ma się za nic. Cała, e, jest mówione wiele rzeczy, które nie są prawdą. Jest mówione wiele rzeczy, które nie są zgodne z faktami naukowymi. Przeciwstawmy się temu. Zróbmy wszystko, żeby wygrała prawda. Zróbmy wszystko, żeby wygrała ta osoba, która rzeczywiście będzie prowadziła Polskę do rozwoju, do takiego miejsca na świecie, gdzie będziemy z Polski dumni, gdzie będziemy chcieli mieszkać w takim kraju. Mamy moc!
No mamy!
Moc! Dziękuję.
Łódź cała na Rafała!
Pan radny Maciek?
Maciek. Jeszcze Maciek?
Dzięki, Maciek. Tak, nie.
Zieloni? Zielony poproszę.
Bardzo serdecznie Państwu dziękujemy i zapraszam pierwszego czerwca do głosowania na Rafała Trzaskowskiego. Pokażmy, że wierzymy w zwycięstwo.
Może to przesuniemy, dam radę? Czekaj, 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 żeby ktoś to wziął. Czy ktoś może...
Poczekajcie, bo jak do zdjęcia.